Tani kalendarz adwentowy z Sinsaya. Muszę przyznać, że to opakowanie jest mega urocze. Tak to wygląda w środku. Jedyneczka. Okej, różowy wałek do włosów. Dwójka jest dość spora. Płatki pod oczy. Trzy. Wygląda, jakby miało być do mycia języka. Czwórka jest dość mała. I w środku peeling do ust. Piątka. Szczerze mówiąc, to nie wiem, po co coś takiego jest. Ma to służyć po to, żeby nie spadała wam maseczka z twarzy. Dobra, zobaczmy tą szóstkę. Maska do spania. W siódemce pilnik słabej jakości. Ósemka. Krem do rąk. Dziewiątka. Dziesiątka kula do kąpieli i przynajmniej bardzo ładnie pachnie. Jedenastka jakaś duża. Krem do twarzy w takiej formie. Ej, bo tu coś jeszcze jest. Coś musiało spaść z innego okienka. W dwunastce balsam do ciała. W trzynastce gumka do włosów. Czternaście mini balsam do ust i przepięknie pachnie. Piętnastka. W szesnastce naklejki na wypryski, w siedemnastce trymer, osiemnaście, maska do ust made in China, w dziewiętnaście penseta, a że często gubię, to na pewno się przyda, dwadzieścia kolejny balsam do ust, dwadzieścia dwa żel pod prysznic, sól do kąpieli, ojej, też pięknie pachnie. I mamy ostatnie okienko, cały ten kalendarz już się rozpadł i tutaj opaska do włosów. Ogólnie miał to być kalendarz skincare, więc spodziewałam się więcej produktów do pielęgnacji. No i ogólnie te produkty mają bardzo ładną szatę graficzną, ale proszę Sinsay, róbcie z polskimi producentami, bo kosmetyki made in China. Dajcie znać, co myślicie o tym kalendarzu.